Jeśli chcesz kupić coinsy do FIFA 15, FIFA 14 lub FIFA World, zapraszam na stronę Solo Gaming, link w opisie. Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj zajmiemy się budowaniem składu Full TOTS BPL. Zagramy sobie też tym składem jeden mecz, więcej spotkań właśnie tym składzikiem możecie zobaczyć już na live'ach. Najbliższy prawdopodobnie w poniedziałek, ponieważ przez weekend będę w Kielcach, także mam nadzieję, że wbijecie, zobaczycie, jak się będzie grało. No i zacznijmy może od budowania tego całego składu. Na bramce oczywiście mamy Dawida De Gea. Dawid De Gea kupiony za 360 tysięcy. Trafiłem go, ale na drugim koncie, dlatego postanowiłem tutaj sobie właśnie też kupić tych zawodników i powiem wam, kogo trafiłem w ogóle przez cały ten mój tydzień otwierania paczek BPL, a kogo nie. Na lewej stronie mamy Azpilicuetę, którego akurat nie trafiłem, kupiony za 141 tysięcy, 88 defa, 83 physical i 86 pace'a. Może być ta karta naprawdę niesamowita, ja tym składem jeszcze nie grałem. Dwóch środkowych obrońców. Po pierwsze mamy Fonte, który ma być tutaj dokładnie. Chociaż to i tak bez różnicy, ale tak ładnie wygląda. 66 pace'a, 87 defa i 86 physical. Trochę się martwię o środek obrony, ponieważ jest tu też Terry, który ma niesamowite statystyki, wszystkie oprócz pace'a. 97 defa i 94 physical jest naprawdę genialny, jeśli chodzi o środkowego obrońcę, ale ten pace naprawdę mi przeszkadza. Mogli mu dać przynajmniej troszkę, troszkę więcej, chociaż te 60 już to całkiem inaczej by się grało. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mamy po prawej stronie Kleina, który jest rewelacyjny, już grałem tą kartą. To jest akurat First Owner Klein, First Owner Terry i First Owner Fonte. Tutaj zapomniałem o tym powiedzieć. Klein 91 pace'a, 83 defa i 82 physical, do tego 3 gwiazdki skill move. Naprawdę gra mi się tym zawodnikiem bardzo fajnie. No i zdaje mi się, że też strzelałem bramkę właśnie już tą kartą, chyba raz albo dwa, coś takiego. Przejdźmy sobie na środek pomocy, może ofensywny pierwszy, którym jest Cazorla, 90 pace, co ja mówię, 90 overall, 81 pace'a, 88 shooting, 95 podań, 96 driblingu, 5 gwiazdek słabszej nogi, 4 gwiazdki skill move, zawodnik także trafiony przeze mnie. I powiem wam, że strasznie dużo osób bardzo, bardzo pozytywnie wypowiada się na temat tej karty. Dlatego zobaczymy, jak będzie grał u mnie. Grałem już Cazorlą, ale nie na pełnym zgraniu, także to wszystko się okaże. Na prawej stronie natomiast mamy Sancheza, też trafionego przeze mnie Alexis Sanchez. Popatrzcie na jego kartę, 4 gwiazdki skill move, prawe skrzydełko oczywiście, 95 pace'a, 96 strzałów, 98 driblingu i prawie 90 podań. To jest naprawdę niesamowite. Na środku mamy dwóch zawodników, oczywiście Bardzo, bardzo wysoko overallowych też. Po raz pierwszy tutaj znajdzie, po pierwsze znajdzie się tutaj Fabregas, który naprawdę wygląda solidnie. Fabregasem już grałem, ale na pozycji CDM, także jestem ciekaw, jak zagra tutaj. Też trafiony na tym koncie przeze mnie. No i drugi to jest Matic, którego trafiałem naprawdę mnóstwo razy. Oczywiście nie zagrałem nim 24 spotkań. To jest tylko, że tak powiem, błąd w FIFA. Na lewej stronie i na ataku zaraz zobaczycie, kogo mamy. Oczywiście napastnik to nikt inny jak Aguero, trafiony przeze mnie w pierwszy dzień bodajże 95 strzałów, 95 pace'a, 97 strzałów, 97 driblingu, 4 na 4 gwiazdki skill move i weak foot. Naprawdę ten gracz jest magiczny i powiem wam, że grałem nim też nie na pełnym zgraniu i grało się fenomenalnie. Zobaczymy, jak będzie teraz. Na lewej stronie zastanawiałem się, czy Hazard, czy Bolasie. Jako że na tym koncie już więcej końców nie udało mi się nazbierać, ponieważ nie sprzedałem sobie kart, dlatego postanowiłem, że wypróbujemy tutaj akurat Bolasie. Zobaczymy, jak się będzie nim grało. Bardzo chciałem go trafić, niestety mi się nie udało. Także z tych zawodników, których widzicie na wszystkich moich kontach, nie trafiłem tylko Azpilicuety i Bolasie. Tylko albo aż, ponieważ Bolasie chciałem bardzo trafić, chciałem go bardzo przetestować. No i teraz zobaczymy, jak się będzie spisywał. Oczywiście wszyscy na full zgrania, wszyscy na prawidłowych pozycjach. Co byście zmienili w tym składzie? Chyba nic, powiem wam, że prezentuje on się naprawdę super. No i co? Bierzemy się, czekajcie, bo Matic jest chyba lewonożny, także tutaj sobie zmieńmy. O, tak powinno być. Bierzemy się za granie i zobaczymy, kto będzie moim pierwszym przeciwnikiem dzisiaj. No dobra, zobaczmy skład mojego przeciwnika. I co my tu mamy? Ligę Hiszpańską. Połączenie z naprawdę świetnym zawodnikiem. Tylko szkoda, że Castro jest akurat z drugiej ligi hiszpańskiej. Szkoda, że on nie gra w pierwszej, no ale cóż. Naprawdę karta magiczna i polecam wam spróbować, nawet nie informa, tylko zwykłą. Gra się nim niesamowicie, szczególnie na początek waszej przygody z Ultimate Team polecam spróbować sobie po prostu zagrać tym zawodnikiem, bo jest super. Aguero, pierwszy strzał na bramkę, a prosto w ręce Casillasa. No i to musi być bramka. Aguero się nie może pomylić w takiej sytuacji. Mamy 1-0. Trochę to trwało, bo prawie 20 minuta spotkania już, ale udało mi się w końcu sklepać jakąś pierwszą fajną akcję. No i mamy 1-0. Dobry początek spotkania i teraz trzeba zacząć go niszczyć po prostu, bo takim składem trzeba po prostu masakrować, niszczyć i tyle. Oj, myślałem, że będzie 1-1, De Gea na posterunku. Ależ to zrobił Sanchez, ależ to zrobił Alexis Sanchez, piękne przyjęcie, mamy 2-0 i jestem ciekaw, kto takie fajne podanie też tutaj rzucił, zaraz zobaczymy. Czy to nie był Fabregas? Tak, Fabregas, dobre podanie do Sancheza, idealnie można było zamarkować po tym. No i mamy 2-0. Oj, Castro się rozpędza, obroni to De Gea, nie, to piękna interwencja. Kto to był? To był chyba Terry, nie?
Ależ to zrobił Bolasie, dwa scoop turny i mamy w 45 minucie brameczkę. I powiem wam, że naprawdę w tym składzie najlepiej na razie wygląda ofensywa. Najbardziej podoba mi się gra właśnie Sancheza, Aguero i Bolasie, ale też pozytywnie zaskoczony jestem przede wszystkim tym, jak gra Terry, bo naprawdę kilka razy bardzo dobrze sobie poradził z Castro. A tutaj mamy Rage Quit, także no cóż, widzimy się pewnie na live'ach, będziemy testować tam ten składzik, także bardzo serdecznie was zapraszam, bo po jednym czy po dwóch, nawet po trzech spotkaniach nie sztuka oceniać taki skład, lepiej pograć z nim przynajmniej z 10 meczy, więc praktycznie cały live, albo może nawet połowę live'a niech będzie, pogramy sobie tym składem, także zostawcie lajka, jeśli wam się podobało, widzimy się kolejnym razem, możliwe, że następny taki skład, który zrobię, to będzie full Bundesliga. Na razie i piona.